Witam, tu Kowalus. Czas na 20 odcinek Prince of Persia Most Zwodzony. A oto zwiastun tego to odcinka. Ok, więc gdy już podniesiemy nasze 4 litery, przebiegamy przez most, który opuściliśmy i wchodzimy tym oto wejściem do naszego mechanizmu obrotowego. Po obróceniu go o 90 stopni otworzą się drzwi, przez które oczywiście wchodzimy i musimy dostać się oczywiście tutaj, jak nie trudno się domyślić. Ale by to zrobić, musimy najpierw pokonać pewne przeszkody. Tak więc wchodzimy po tych schodach na górę.
To ja poczekam tu na ciebie, dobrze?
Tutaj, jak widzimy, jest mechanizm Fary. Nic się nie dzieje, więc schodzimy. My musimy przebiec po ścianie i trafić tutaj na ten oto drążek. A następnie musimy się kolejno odwracać i skakać na kolejne drążki, aż dotrzemy do naszego mechanizmu, który będziemy oczywiście aktywować. Gdy już na niego wskoczymy, most na środku mapy się obróci. Musimy wskoczyć na niego jeszcze raz, po czym Fara zrobi to samo i most zaś się obróci. Gdy Fara wejdzie na most, musimy po raz kolejny aktywować mechanizm, by przeszła ona do kolejnego. A my w tym czasie musimy wspiąć się wyżej, wchodząc tutaj na te kamienie oraz na te parapety, oczywiście uważając na tą oto piłę. Gdy już tu się znajdziemy, Fara po raz kolejny obróci most, przez co umożliwi nam wskoczenie na niego. Oczywiście robimy to. A następnie musimy przejść przez dziurę z tego mostu. Przeskoczyć, przepraszam. Ale najpierw coś dla naszych pań.
<clears throat> Dobra. Drogie panie, wystarczy już tych zbreźnych myśli. Wróćmy do naszego let's playa. Tutaj musimy rozwalić tę oto przeszkodę, a następnie przebiec po ścianie na drążek. Gdy już się tu dostaniemy na samą górę, musimy odbić się od ściany i chwycić się kolejnego mechanizmu, by po raz kolejny most się obrócił. Gdy już to zrobimy, wchodzimy na niego.
Trzymaj się! Pociągnę za swoją!
I teraz Fara gdzieś nas tam zaś obróci. Następnie skaczemy na parapecik, a następnie na drabinkę. Oczywiście obracamy się. Jesteśmy u drzwi, do których mieliśmy się dostać. Teraz, by je otworzyć, trzeba tutaj skoczyć na kolejny mechanizm. Fara wejdzie po drabince. Teraz my się musimy odwrócić i z powrotem wrócić na miejsce. Teraz Fara się tutaj prześliźnie przez otwór i otworzy nam drzwi. Ok. Udało się przejść. Teraz mamy kolejne starcie, tym razem z tymi sępami, czy tam krukami, nie wiem co to jest. Tak czy siak jest to dość szybkie i irytujące. Żeby się przed tym obronić, trzeba nacisnąć prawy przycisk myszy, a następnie przejść do szybkiej kontry. Jest to jedyna opcja, żeby pokonać tego ptaka. To jest o tyle plus, że te ptaki padają na jeden strzał, także nie mamy z tym dużo roboty. Okej, zostały nam jeszcze dwa ptaszki. Gdy już je zabijemy, idziemy szybko do Fary.
Panowie, koniec pracy, czas na rozrywkę.
Kabum.
Tak, Rico. Kabum.
Jeb, jeb, jebudu, pist, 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 pist.
I gdy już się wszystko w pizdu zawali, my oczywiście będziemy kontynuować przygody. A teraz omijamy nasz save i idziemy za niego. Tutaj mamy po lewej stronie ukrytą chmurę piasku. A gdy pójdziemy w prawo, mamy źródełko do odnowy punktów życia. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten oto let's play. Tak więc dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że wam pomogłem. Oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie nowych let's play czy poradników, piszcie na kowalporadniki@gmail.com. Trzymajcie się, a ja zostawię was ze zwiastunem kolejnego odcinka.
Expecto Patronum!